Ile w ogóle pieniędzy znajduje się w tym momencie, jest przetrzymywane na koncie, na koncie fundacji?
Nic nie jest przetrzymywane i są to nasze sprawy. Nie będę pani o tym mówił, ile mam pieniędzy. To są pieniądze, którymi dysponujemy na zakupy sprzętu.
To są publiczne sprawy. Państwo pana wspiera.
To nie są publiczne. Nie, państwo nas nie wspiera.
Państwo pana wspiera.
Skończyłem tą rozmowę.
Jerzy Owsiak, którego prywatna fundacja tylko z grupy P Z U, czyli Państwowego Zakładu Ubezpieczeń, otrzymała cztery miliony złotych na pomoc dla powodzian, a ogólnie zgromadziła na ten cel ponad czterdzieści milionów złotych, w tym lwią część ze spółek Skarbu Państwa, twierdzi, że państwo go nie wspiera, w związku z tym nie ma on obowiązku rozliczania się z pozyskanych funduszy. Zaraz pokażę Państwu, jak ten lawirant i cwaniak, pozujący na największego filantropa i niemalże świeckiego świętego trzeciej R P, uciekał przed dziennikarzami i ich pytaniami o rozliczenie funduszy, które miały pomóc najbardziej poszkodowanym we wrześniowym kataklizmie. Wielki dyrygent, którego premier Donald Tusk jeszcze w trakcie powodzi przedstawiał,
Specjalistą od szybkiej, dobrej pomocy dla, dla ludzi.
zasłynął niegdyś jako założyciel spółki Złoty Melon. Teraz może założyć kolejną spółkę, piętnaście melonów złotych, bo tyle właśnie pieniędzy gdzieś zawieruszyło się na kontach WOŚP, a Jerzy Owsiak, żeby nie odpowiadać na pytania, zabarykadował się w jednym z pomieszczeń Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a i jak zwykle wszystkich, którzy podzielają nasze przekonania, że bycie Polakiem to honor i wyróżnienie, że nasza narodowa kultura to żaden wstyd, a wręcz przeciwnie, wspaniałe źródło tożsamości i inspiracji, podobnie jak niezwykła polska historia jest powodem do dumy. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału. Ta jedna prosta rzecz, która Państwa nic nie kosztuje i trwa zaledwie ułamek sekundy, dla nas jest kluczowym elementem rozwoju, dzięki któremu nasze komentarze, zawsze wygłaszane z polskiego punktu widzenia i zawsze niezależne, mogą docierać do szerszego grona naszych rodaków. Prosząc o subskrypcję, zarazem nie proszę o żadne wpłaty. Na razie, proszę Państwa, radzimy sobie, więc nie wspierajcie nas finansowo, mimo że taka opcja oczywiście istnieje na naszej stronie. Jeżeli macie jakiś wolny grosz, to wpłaćcie te pieniądze, chociażby właśnie na telewizję w Polsce dwadzieścia cztery, która się rozwija i z której materiałów dzisiaj skorzystamy. Wpłaćcie na telewizję Republika, wesprzyjcie Komitet Wyborczy Karola Nawrockiego, wesprzyjcie Komitet Wyborczy Sławomira Mentzena, czyli Konfederację, wesprzyjcie wreszcie Komitet Wyborczy Marka Jakubiaka. Możliwości jest sporo, potrzeb wiele, ale my jako kanał Polskość to Normalność nie prosimy o wsparcie finansowe. Jedyne, o co prosimy, to subskrypcje. Drodzy Państwo, Jerzy Owsiak podczas konferencji prasowej w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, która oczywiście miała być poświęcona złotemu blichtrowi Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo wręczane było tam złote serduszko, Został jednak zagadnięty przez dziennikarzy o tematy, które jak się okazało są dla niego niebywale niewygodne. Mimo że na wspomnianej konferencji miała być możliwość zadania pytań, to jak się okazało Jerzy Owsiak bardzo szybko przed tymi pytaniami uciekł. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało w obiektywie kamery telewizji w Polsce dwadzieścia cztery.
Szanowni Państwo, i to jest koniec tej części. Będą pytania, ale już indywidualnie.
Co się stało z pieniędzmi na zbiórkę dla powodzian?
Chciałem się zapytać o pomoc. Jak wygląda?
pięćdziesiąt milionów prawie leży na koncie. Ludzie czekają, nie mają, nie mają pieniędzy na opał, nie mają z czego żyć. Co się stało z tymi pieniędzmi? Dlaczego leżą na koncie?
Panie prezesie, no nie, nie widać nigdzie tej waszej pomocy, a mieliście być specjalistami, specjalistami od tej
Co będzie z odsetkami z tych pieniędzy?
Bardzo dziękujemy.
pomocy. Panie prezesie, proszę powiedzieć, co się stało z tymi pieniędzmi? Gdzie one są? Jaka pomoc została przyznana powodzianom?
Brawo, brawo.
Halo, proszę Państwa, to nie jest...
To nie jest część dostępna dla mediów.
To nie jest część została. Jaka pomoc została przyznana powodzianom?
Ale dlaczego pan prezes nie chce odpowiadać, odpowiadać na pytanie?
Panie prezesie.
Tylko dwadzieścia cztery miliony do tej pory zostały wy...
Panie prezesie, dlaczego pan się chowa? Dlaczego, dlaczego pan się chowa?
Dlaczego pan się chowa? Dlaczego pan ucieka?
Dlaczego pan się chowa?
Szanowni Państwo, to nie jest część przeznaczona dla mediów.
A to niech wyjdzie do nas, miały być
Prosimy umówić się.
Ale ja wysłałam pytania, wielokrotnie wysyłałam pytania do WOŚP-u, nigdy nie dostałam odpowiedzi.
pytania przecież, miały być pytania.
Proszę w takim razie przypomnieć się z tą prośbą. Być może wiadomość nam gdzieś zaginęła, odpowiemy od razu.
Nie, nie zagi...
Ale przecież miały być teraz py miały być pytania, miały być coś.
Dlaczego? Dlaczego nie ma pytań?
Dlaczego pan uciekł?
Dlatego, że się śpieszymy.
Aha.
W tym momencie niestety musimy zaraz uciekać, więc prosimy Państwa, umówmy się na spokojnie na rozmowę.
Czyli to na konferencji nas okłamali, że będzie możliwość zadawania pytań
To po co
Nie, po prostu
indywidualnie?
my tu przyjechaliśmy?
sytuacja.
Panie prezesie, pan wyjdzie do nas, pan się nie boi.
Pan wyjdzie, pan się nie boi, naprawdę, nie ma czego.
Szanowni Państwo, w międzyczasie zaszła zmiana.
To tylko pytania.
Nie boimy się żadnych pytań.
Chyba się boicie jednak, skoro pan prezes się schował.
Gdy wielki dyrygent zabarykadował się w jednym z pomieszczeń Ministerstwa Rozwoju i Technologii, współpracownicy donosili mu tam co chwilę kolejne dokumenty, by mógł się przygotować do rozmowy z dziennikarzami. Ale najwyraźniej jest z tym wielki problem. Problem związany z kwotami, dlatego że kiedy już Jurek Owsiak wyszedł z tego gabinetu i postanowił jednak stanąć w blasku fleszy, to rozmowa wyglądała tak, jak Państwo teraz zobaczą.
Pieniądze nasze.
Panie prezesie, ludzie, ludzie nie mają,
Poczekaj chwileczkę, niech pan poczeka. Niech pan...
Proszę nie mówić do nas
ludzie nie mają na
Nikt
na ty.
opał, ludzie nie mają na remonty, a pan mówi o praniu.
nie mówił, że z tych pieniędzy, które my zbieramy, robimy pomoc indywidualną.
Ludzie nie mają na opał.
Gdyby pani znała historię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kupujemy sprzęt, tym się zajmujemy. Nie kupujemy opału, nie budujemy dróg, nie remontujemy miast, tylko pomagamy ludziom w ten sposób, jak jest najbardziej związany z nami.
To, to po co? Proszę odpowiadać na pytania.
Nigdy, nigdy pieniędzy, które otrzymujemy od społeczeństwa, także są to pieniądze na naszym koncie, nie wydajemy na opał, nie wydajemy na bieżące sprawy dla ludzi poszkodowanych, bo nie tym się zajmujemy.
Dlaczego, dlaczego nie słuchacie
I
Pieniądze,
potrzeb ludzi?
od samego początku o tym
pieniądze wydajecie na billboardy w Polsce.
Na billboardy między innymi w, między innymi w Lądku jest billboard
powiedzieliśmy. Aha, no to teraz zbieraliśmy.
No, no, no nie, no taka prawda, taka prawda,
WOŚP-a. No taka jest prawda. Albo
Dobrze.
dostaliśmy pieniądze potrzebne.
trzymacie na koncie te
Słucham?
To zaraz, ten największy na świecie, cytując raz jeszcze Donalda Tuska, specjalista od szybkiej pomocy nie rozumie, że szybka pomoc to przede wszystkim właśnie możliwość zakupu opału przez ludzi, którzy zostali z niczym na zimę, która już właśnie trwa? To jest, proszę Państwa, kompletnie niezrozumiałe. Jerzy Owsiak mówi, że jego fundacja nie jest od doraźnej pomocy. To od czego jest? Bo od odbudowy popowodziowej, od odbudowy dróg, infrastruktury jest państwo, które notabene zawodzi. Od dawania zasiłków również jest państwo i wiemy, jak wiele z nich nie trafiło jeszcze na konta potrzebujących rodzin, nie mówiąc już o pieniądzach, które miały trafić natychmiast na odbudowę domów.
pieniądze?
Czy jeszcze jakieś pytanie o rozliczenie?
Tak, oczywiście,
Tak.
Ale o, o rozliczenie, ale o
chciałem się zapytać. Tak.
Tak. To ja...
rozliczenie powodzi.
Ile pieniędzy w tym momencie znajduje się na koncie Wielkiej Orkiestry Świątecznej? Powiedzmy to...
Powodziowych? Nic.
Nie, to powiedzmy to światu.
Powodziowych nic.
Ile w ogóle pieniędzy znajduje się w tym momencie, jest przetrzymywane na koncie, na koncie fundacji?
Nic nie jest przetrzymywane i są to nasze sprawy. Nie będę pani o tym mówił, ile mam pieniędzy. To są pieniądze, którymi dysponujemy na zakupy sprzętu.
To są publiczne sprawy. Państwo pana wspiera.
To nie są publiczne. Nie, państwo nas nie wspiera.
Państwo pana wspiera.
Skończyłem tą rozmowę. Dziękuję bardzo.
A to jeszcze ja mam do pana pytanie, chciałbym się, chciałbym się jeszcze dopytać w takim razie o rozliczenie billboardów. Proszę mi nie zamykać drzwi, nie utrudniać mi pracy dziennikarza. Panie, panie prezesie,
Przepraszam.
Ale to są jeszcze inne redakcje. Również zamierza pan
Podsumujmy zatem. Fundacja WOŚP otrzymała na pomoc dla powodzian ponad czterdzieści milionów złotych, w tym lwią część ze spółek Skarbu Państwa i ich fundacji. Nie wiadomo, co się stało z około piętnastoma milionami z tych pieniędzy, bo nie rozliczyła się z nich fundacja Jerzego Owsiaka. A cały czas powodzianie czekają na wsparcie. Ja muszę Państwu jeszcze powiedzieć, że byłem niedawno na terenach popowodziowych, byłem w Polanicy Zdroju, w Kłodzku i tam ludzie kompletnie nie widzieli żadnej pomocy od Wielkiej Orkiestry Jerzego Owsiaka. Kłaniam się pięknie, proszę o Wasze komentarze, oczywiście jak zwykle, na temat tego, co zobaczyliście, jak oceniacie postawę Owsiaka. Czy nadal uważacie, że jest wielkim filantropem, czy może jednak, tak jak ja, patrzycie na niego jak na lawiranta i cwaniaka, który zrobił znakomity biznes i wielki P R samemu sobie na działalności filantropijnej. Tomasz Gdula, kłaniam się, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.